Czasu minęło, solki, bo jakoś nie chciała mi się...
Przepraszam, jak był przypadek, właśnie Kajtek wysłał.
Na urodziny, tak? Na urodziny się ubieramy, tak?
Nie, nie.
A na co?
Na ten, y, na jak to się nazywało?
Na imprezę?
Nie, nad morze!
No to ja mogę wziąć tak, ale wtedy potrzebuję. Nie wiem, jak się ubrać nad morze.
Ja też, ja już mam ubranie nad morze.
Ja mam też tu.
O, już tak! Ja mam bluzkę i taką ładną tą, ale... Dobra, zaraz pójdę może do V I P-a, za czy mogę kupić.
No. A ty nie masz się to biba.
A, to tylko kupić!
Ja wezmę.
Teraz nagrywamy?
No ja już nagrywam. Długo czasu mamy jeszcze do głosowanka.
Nie ma, nie ma, nie ma rundy, nie ma rundy, Kajtek, nie ma rundy. Ej, będziesz w ogóle w Polsce, jak przyjedziesz od tych Niemczech do Polski, to będziesz nagrywała, będziemy nagrywali, ja może kiedyś przyjadę do ciebie.
No tak.
Bo naprawdę już długo siedzę w tym domu, w tej szkole siedzę długo. O, patrzcie, od ósmej do szesnastej, Kajtek od ósmej do piętnastej.
Ale ale... No, to jest tak długo, że...
No i musimy leżeć do Niemczech i odrabiać w Niemczech lekcje.